Kochani, dziś taka ważna rzecz. Jedna z najważniejszych umiejętności, jaką możemy przekazać naszym dzieciom teraz. Chciałabym, żebyście popatrzyli na swoje dzieci i zobaczyli, jak dzieci zachowują się w sytuacji, kiedy popełnią błąd. Żebyście popatrzyli na to, jak wy reagujecie, jak my jako rodzice reagujemy na sytuację, kiedy dziecku się coś nie uda. Co robimy, kiedy dziecko, nie wiem, stłucze talerz? Kiedy dziecko wyleje sok? Co robimy, kiedy dziecko popełni błąd? Kiedy patrzymy w jego zeszyt, a ono pisze i napisało coś źle. Jak się zachowujemy? Jak zachowuje się dziecko? Czy dziecko, które popełniło błąd, na przykład w tabliczce mnożenia, zapisując w zeszycie, myśli sobie, nie szkodzi, to błąd, idę dalej, poprawię, na pewno się tego nauczę, bo przecież się uczę, jestem jeszcze w szkole. Czy może się kurczy, jest wystraszone, zdenerwowane i myśli sobie, o nie, o nie, błąd, błąd, to straszne. Dlaczego dzieci boją się popełniać błędy? Dlatego, że szkoła za błędy karze. Dziecko za błąd jest ukarane, dostaje jedynkę. Mówi się, nie umiesz tego. To są kary. Nasza zła mina, dezaprobata, nasze groźne spojrzenia to są kary. Jeżeli dziecko dostaje karę za popełnianie błędu, to nie wie, że na błędach człowiek może się uczyć. A przecież błędy są potrzebne, żebyśmy się na nich uczyli. Błędy są częścią życia, szczególnie jeśli się jest dzieckiem i się człowiek dopiero uczy. Dlaczego to jest takie ważne? Co myśli o sobie dziecko, które w szkole nauczyło się, że błędów nie wolno popełniać? Przede wszystkim to jest dziecko, które będzie się bało podejmować kolejnych prób, które nie będzie podejmować kolejnych wyzwań, które nie będzie miało odwagi, nie wiem, robienia nowych rzeczy. Czy to będzie dorosły, który będzie zmieniał świat? Jakie dzieci chcemy wychować? O co nam właściwie chodzi? Uwaga! Patrzymy. Jak mogłeś napisać wtedy przez fy? Jak mogłeś? Przecież to jest błąd. Nie wiesz, że wtedy pisze się przez W? Jak mogłeś tak napisać? Napiszesz to teraz 10 razy z tyłu kartki. Odwróć, weź kartkę i pisz. Wtedy pisze się przez W. A możemy zrobić inaczej. Możemy popatrzeć na tekst i zobaczyć. Napisałeś myślałem dobrze. Napisałeś przez S z kreseczką. Napisałeś, że dobrze. Napisałeś szkoła bardzo dobrze. Napisałeś straszna dobrze. Napisałeś zaczęła dobrze, uczyć dobrze.
Mnie mama, tyle wyrazów napisałeś dobrze. Ten jeden napisałeś źle. Trzeba to poprawić. Jaki masz pomysł? Jak ten wyraz można poprawić? Co tu jest źle? Zastanówmy się. Ortografia jest fascynująca. Możesz też odkryć, że masz bardzo dowcipne dziecko. Ucieszyć się tym, że twoje dziecko jest mądre. Popatrzeć na tekst jak na coś, co odkrywasz. Dopiero na końcu widzę błędy. Najpierw zachwycam się tym, co jest dobrze, po to, żeby dziecko poczuło się też bezpiecznie w pracy ze mną, po to, żebyśmy mogli razem współpracować. Po to, żeby dziecko nauczyło się, że błędy są okazją do uczenia się, że błędy są po to, żeby wyciągać z nich wnioski. Nie dostanie kary za błąd. Bo popatrzcie, jaka jest proporcja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 wyrazów dobrze. Jeden błąd. Nie macie dzieci w szkole. Nie mamy dzieci w szkole. Koncentrujmy się na tym, co dziecko robi dobrze, a błędy uczmy dziecko poprawiać.